Jak będziesz słyszał, to serdecznie proszę, żebyś go tam no, również pozdrowił ode mnie. No ale zobaczymy, czy Zygmunt, no jak Zygmunt to odebrał. Proszę bardzo, Zygmunt, czy ty odbierasz Częstochowę Marcina?
No niestety, niestety, od strony Marcina tylko ślad modulacji do mnie dolatuje. Proszę, a jak tam Marcin mnie odbiera? Proszę bardzo.
Ja odbieram. Witam serdecznie, pozdrawiam. Moje imię Marcin, Kurwa Częstochowa. Odbieram bez większego problemu, no i bez wskazań, tak, czwórka bez wskazań. Nie wiem, czy doleciało, proszę.
Zygmunt, masz czwórkę bez wskazań, także odbiera cię Marcin w Częstochowie.
No niesamowite, ale to daleki DX. No fajnie, fajnie, no tak. Może jakby się bardzo słuchał, tam co piąte słowo do mnie dolatuje z jego strony, także może jakby się propagacja troszeczkę poprawiła, no ale niestety tak w całości sobie nie porozmawiamy. No także pozdrawiam Częstochowę, pozdrawiam, także no daleka łączność, fajnie.
Poczekajcie, bo mamy znów brek. Proszę, brek.
Dzień dobry koledzy. Stacja z Piotrkowa Trybunalskiego się kłania wszystkim kolegom i koleżankom. Nie wiem, czy ten Marcin mnie tam w Częstochowie odbiera. Jak nie odbiera, to go pozdrawiam oczywiście też. Proszę mikrofon do Częstochowy.
Dziękuję serdecznie, tak, odbieram bez większych problemów, nie ma problemu. Piątka, tak sygnał do jednego tam, coś tam podskakuje, także do jednego, bez żadnych większych problemów. No a wracając, Grzegorz, do twojej wypowiedzi, nie ma problemu. Artura pozdrawiam, bardzo często się z nim słyszę, jak nie tu, to przez telefon, także pozdrawiam na pewno. No proszę bardzo, mikrofon do kolegi.